Dzień dobry, shalom, ja witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem znajomy końca tury, to jest Shogun 2, kampania Chosokabe, droga łuku, piu, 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 piu. Ostatnio mieliśmy piękny, piękny festyn, nasi łucznicy nam to ugrali, także wygląda to całkiem, całkiem porządnie. Łapek w górę, słyszysz komentarz, zapraszam na Discordzika, Patreona, Twitch Stream oraz główny kanał Znajomy Króliczka, do tego szpiega syndykalistycznego. Ja jak patrzę na te floty, to się boję, bo jak nam przyjdzie walczyć flotą gdzieś coś, to normalnie będzie bolało. Będzie bolało, więc mam nadzieję, że uda nam się to zraszować. Muszę zobaczyć w ogóle, jakie są warunki zwycięstwa tej kampanii. Bo musimy po prostu zająć większość Japonii. Że ona potem nam było coś takiego, że oni się jednoczą przeciwko nam? Czy to było Fall of the Samurai? Nie pamiętam już, jak to było. Rosnące niepokoje w Higo. Sztuka opanowana, świetnie. Otrzymano misję. Na polu bitwy różnorodność jest kluczem do zwycięstwa. Każdy oręż ma swe przeznaczenie i dla każdej jednostki istnieje groźny przeciwnik. Zauważyłem, iż nasze siły nie są zrównoważone, panie. Obecnie prawie nie korzystamy z konnicy. No co ty nie powiesz? Zero jednostkę konnicy. Mistrzowie hodowli, minus do kosztów werbunków jazdy. Jazda z Yari. No wiem, że to na razie potrzebne, ta kawaleria. Bo mówiliście, że ta lekka kawaleria, którą chciałem rekrutować, jest... Chociaż tu w sumie możemy w tej jednej osadzie zwerbować. Co możemy tu zwerbować? Aha, lekką jazdę. Dobra, zwerbuj ten jeden oddział, zrobimy sobie misję. Teraz tak, ty nam teraz robisz, dostarcza żywność, zwiększa dochód z handlu, cła, warsztaty, konsolidacja. To byłoby spoko, ale ja bym teraz się skupił całkowicie na... Aha, bo tu musimy zrobić to. Udostępnia pikującego żurawia plus do szybkości biegu podczas bitwy dla wszystkich jednostek i dopiero potem możemy technikę łuczniczą zrobić. Plus 10 do celności i potem byśmy zrobili ciebie. Plus 10 do szybkości przeładowania, tylko że wtedy jeszcze musimy zrobić to. Plus 5 do zasięgu, czyli to nam daje 55 tur opracowywania tego. Bushido. O, cześć żbiczki. Fajnie, że płyniecie. Mamy kolejną umowę handlową? Nie, nie mamy kolejnego slocika. Trudno. Trudno. Co ja miałem zbudować? Miałem od razu ciebie na wyższy poziom dać, ta? Mistrzostwa Kowalstwa. Kolejny oddział samurajów się zrobił z katanami. Dorzuć te dwie oddziały. Mhm. Dwa oddziały, tutaj powoli jakaś sensowna armia zaczyna się kręcić.
いつでもこれ でお しまいにございますか。
Ty wejdź jednostkami do Higo. Okej, wy już jesteście zadowoleni. Zadowoleni. Poczekamy, aż oni się tam dorekrutują. Zwerbuj kolejnych łuczników Ashigaru. Będziesz miał łuczników, łuczników. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 19. Okej, na razie niech będzie. Ten port handlowy Nanban za 5 tur się skończy kręcić. Jest, za 5 tur. Jak wy tu macie osady rozłożone? Hizen.
Hizen to jest jakaś większa forteca już chyba. Hizen, Bungo. Zrobimy tak, że wy pójdziecie z tej Satsumy do Bungo. Czy wy tu potrzebujecie tego agenta? Czy mogę nim wejść? Jesteście zadowoleni, świetnie. Pójdziesz, podświetlisz nam, co się tutaj znajduje. Prawdopodobnie oni mają puste osady, bo zakładam, że większość ich armii tutaj stoi Buzen i broni cieśniny. Przed tymi urukami. Tak. Także tu przez Hizen i tu przez Buzen i ich zalejemy. Jak dobrze pójdzie, to zdążymy zająć całą wyspę, zanim urukowie się przebiją z drugiej strony. Troszeczkę mikrosojusz z Mordorem, jakby to powiedzieć, zawiążemy. Dobra, skończ turę. Tu nie ma na razie co więcej rozkminić, musimy po prostu dorekrutować więcej jednostek.
Ideal for riding down fleeing enemies or driving off missile.
Lekka jazda, idealna do ścigania uciekających wrogów lub odstraszania strzelców. No właśnie, to co jest nam potrzebne. Dobra, misja zakończona, nagroda, jazda z Yari. To też dostaliśmy tą jazdę z Yari, ta? Dobra, wejdziecie sobie jako... Kurde, bo ta jazda z Yari to są kozaki, oni aż 220 kosztują w utrzymaniu. Szkoda, by ich trzymać jako garnizon tutaj. Ród przestał istnieć. Ouchi. Nie wiem, gdzie to Ouchi było. Moglibyśmy na upartego popłynąć po tą jazdę i w sumie tego generała byśmy przyciągnęli. Bo szkoda, żeby oni tam stali się marnowali. Dobra, czy wy możecie stąd wyjść? Jest, wy możecie stąd wyjść. Polecicie do Hyugi. Tu dorekrutujesz... Ashigaru może potrzebujecie? Jak ta armia wygląda? Cyk, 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 cyk. Może jakiegoś Ashigaru byś zwykłego zrobił. Ashigaru z Yari. Mhm. Tu jest jazda. Czy my tej jazdy potrzebujemy? Ilu was jest? 60. Lekka jazda. Ewentualnie generała wyrzucić, wrzucić cię. No nie, na razie zostawmy. 4,5 tysiąca, tak? 4,5 tysiąca pieniążka. Szkoła szermierzy. Zrób mi... To mieliśmy zupgrade'ować, żeby oni mieli wyższy poziom. Możemy zupgrade'ować w Tosie. Dojo łuczników? Nie wiem, musimy mieć technikę łuczników. O, ale w Sanuki możemy zrobić gildię kupiecką. Od razu machnij. Zostało 2000. Tak samo tutaj zrobisz giełdę ryżu. Będziemy inwestować w ten core naszych prowincji, więc żeby więcej zarabiać. 3900. Gdzieś ta umowa handlowa się odblokowała? Nope, nie ma umowy handlowej. Czyli gdzieś za 2-3 tury atakujemy Shoni? Shoni było? Ty, Takeda płynie gdzieś flotą. Znaczy Takeda jest daleko, ale do upartego mogą płynąć do nas. Kto wie, co komputer na tym poziomie trudności wymyśli. Musieli całą Japonię praktycznie opłynąć tam z północy Takeda ta czerwona. Ale <laughs> zawsze jest taka możliwość. Dojdziesz w tej turze? Nie dojdziesz, okej. Wy płyniecie do Tosy? Cyk. Okej. Dobrze by też było zaatakować, jak zima nie będzie. Jak nie będzie zimy. W sumie to może zupgrade'ować, bo potrzebujemy kolejnego slocika. Port wojskowy, zrób pola tarasowe. Bo potrzebujemy, możesz stąd wyjść? Świetnie, od razu polecisz na północ, będziesz upgrade'ował tamte osady, w sensie pilnował tamtych osad. To jest trzech Metsuke, bo jeden tu siedzi, dobra, wszystko się zgadza. Zrobisz ten plac ćwiczebny czy coś, żeby ci szermierze mieli tam jeszcze lepsze statystyki? Jakoś tak. I moglibyśmy w sumie część tych samurajów werbować, łuczników.
Też by się przydało. Co to za floka? Pusta. Okej. Tak, zerkamy, czy coś tu brzydkiego nie pływa? Coś brzydkiego tutaj nie pływa. A, tu jest pusta, wy tu czekacie, ta kawaleria. W sumie skończ turę. Sprzyjający władca. Igo, zachęceni obecnością daimyo w prowincji miejscowi rolnicy pracują ze zdwojonym wysiłkiem. Trud rolnika, plus do 50 do zamożności wytwarzanej przez gospodarstwa w tym regionie. To są w ogóle jakieś farmy? Są. Ej, to przestaje być śmieszne, bo Takeda jest już tutaj, koło nas w sumie. Poczekaj, pokaż tą Takedę. Takeda walczy z Odą i Hataka... A może oni płyną do tej Ody albo Hatakayamy? Może być. Albo płyną desantować się do nas. Też mogło być. Ty posłuchaj tą Takedą, nie chciałbyś sojuszu może? Ty walczysz z Odą Hatakayamą? Może zażądaj przymierza.
Please, speak honestly, and I will.
Oferta jest nie do przyjęcia. Czemu nikt nas nie lubi? Halo, my handeli, handeli robimy.
お使いします。
Handeli, handeli i takie tam.
殿のご随意のままに。殿、命令をお待ち申し上げます。
Porzuć mu tą jedną jednostkę. W następnej turze atakujemy. Wy też podejdźcie pod Hizen.
他に何か。殿、
Możesz tym... Aha, tu trzeba tak dookoła iść.
使者が掟だ。
Okay. Dobra, rozświetlić, co oni tu mają. Mają coś, jakieś garnizony? Nie, mają puste garnizony.
中 心申し上げます。
Ta, to jest w ogóle forteca. Forteca to co to jest? To jest najwyższy poziom. Strzelnica pieszych łuczników, plac ćwiczebny, dojo Nondachi. Patrzcie, patrzcie, kryjówka piratów. Jaka rozbudowana osada, jakie spocuchy.
殿、私、ご命令。
Tą kawalerię daj...
我が一族のために。
Czym potrzebujemy tej kawalerii? Może za jednych łuczników weźmiemy kawalerię?
それは次、どうぞご命。
Gdzieś tam coś zrobić.
満足。
Nie wiem. Jak ta osada wygląda? +1. Jak zejdziemy, dajmy, to mogą być niezadowoleni, jeżeli tym łucznikiem dotentegujemy. Gdzie jest flota?
ご命じよう。
Cyk, flota tutaj.
さあ進め。
Poczekamy jeszcze jedną turę.
次のご命令は。
Doślemy od razu tych łuczników zbustowanych. A, jest, od razu ci zbustowani. Jak ta Satsuma się buduje? Port wojskowy tu nie potrzebujemy, ale może tu możesz zrobić port handlowy, drogi i ulepszone farmy. No, i jakoś to zaczyna wyglądać. Tu jest Metsuke przygotowany, to co zostajesz, Metsuke potem tu wleci, cyk, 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 Blitzkrieg. A, i w ogóle widzę, że ci Shoni przebili się i Suo zajęli. Dobrze, to jest dobra wiadomość, że oni tam walczą, Totalny Krieg z nimi kręcą. Wykrwawiają się jeden za drugim. Za 5 tur mamy szybkości biegu. To akurat się przyda. Udostępnia pikującego żurawia. Nie wiem, co to jest. Wielka Gwardia. Dojo łuczników. To musimy zrobić jak najszybciej. Dobra, skończ turę. Jeśli ta Takeda tymi dwiema pełnymi armiami płynie do nas, to będzie mi bardzo smutno. Będzie mi bardzo smutno. Ej, mają tu mało... Nie, tu mają akurat dużo statków. No nie zrobię floty, żeby ich pilnować, ani przechwycić. Jak tam bez powodu wypowiedzą wojnę, to cóż, będziemy ich mieć. Dobra, drogie Shoni, Shoni, wy macie jakichś sojuszników? Nie, nie macie żadnych sojuszników i walczycie z Urukami. Ta, to jest ta prowincja przejęta. Tak w ogóle ci Urukowie, oni walczą z... Aha, oni powoli upadają. Dobrze, to im przy okazji pomożemy. Znaczy oni też są potem do podbicia, bo byśmy zajęli tą wyspę, a potem tędy się przebijali i szli już pod Kyoto. Coś w tę stronę. Dobra, Sioni, słuchaj, sprawa jest taka, że zdradziliście nasz Shinto buddyzm, przeszliście na katolicyzm, wspieraliście tych, co nas zaatakowali, nie pamiętam, oni to się nazywali?
I will listen, but my heart tells me that your words may not be entirely helpful to our cause.
Także wywołujemy im wojnę. Szalom żbiczku.
今度は何用じゃ。
A, my w ogóle nie dojdziemy do Hizen. Dobra, zaczniemy od Bungo, bo Bungo możemy zająć. Cześć, dzień dobry. Nie, na automacie to stoczymy. Cyk, automacie, bez strat. Pięknie. W ogóle generał awansował. Nice. Pokojowa okupacja. Sława w całym kraju. O naszych dokonaniach mówi się już w całej Japonii. Nasz daimyo jest na ustach wszystkich. Budzi zarazem podziw i strach. Już wkrótce shogun podejmie stosowne działania przeciw nam. Musimy się na to przygotować. Jeżeli przeciwko nam ma podejmować działania, to co powie, nie wiem, na Ikoiki, które rozlewa się wokół Kyoto? Na Takeda dużo nie ma, ale Date ile ma prowincji? Ci Urukowie też sporo mają, bo tam jest dużo małych prowincji. Że no. Nadzoruj miasto. I teraz tak. Tu jest chrześcijaństwo. Dzielnica nambańska. Nawraca ludność na chrześcijaństwo. Aha. Chcesz powiedzieć, że to nasza też będzie nawracała? Nawraca ludność na chrześcijaństwo. O, cię panie, nie, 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 nie. O, no to teraz ty mi to mówisz? Ty mi teraz to mówisz? To trzeba odpowiednie działania, środki podjąć. Anuluj budowę. Anuluj budowę. Tu trzeba rozbudować twierdzę. Trzeba będzie machnąć kapliczkę buddyjską czy coś. I dopiero wtedy będzie można zacząć działać. Ty mi teraz takie rzeczy mówisz. Dobrze, łuczników, napraw to. Magazyny, co dają magazyny? 4 do dochodu cła, tradycje żeglarskie, plus 1 do doświadczenia wszystkich werbowanych tu okrętów. Zniszcz to na razie. Na razie to zniszczymy. Nie możesz zwerbować, ale możesz werbować Ashigaru z rusznicami z importu. Rusznice z importu. To jest 4 zadowolenia, no właśnie, będzie problem, będzie gigantyczny problem.
世は満足じゃ。
Możemy zająć Tsushuki na szybko. Bo pod Hizen. Dobra, zajmiesz na szybko Tsushuki. Gdzieś. To jest jakiś garnizon. Trzymaj oblężenie. Jak wyszliśmy, oni są lekutko niezadowoleni. Zwerbujesz w takim razie tutaj Ashigaru jako garnizon. Niech stoją. Zaatakuj Tsushuki. Ta, na automacie, cyk, 480, pokojowa okupacja.
Shinto, buddyzm, chrześcijaństwo. Napraw. Targ, ulepszone nawadnianie drogi, biblioteka. Zwiększa szybkość panowania wszystkich sztuk plus 20. O. I plus 1 do Metsuke werbowanych w tych prowincjach. Dobre, dobre, dobre.
して時たりとも容
Wrzuć tutaj Metsuke, nadzoruj miasto. Ale będzie duży problem z zadowoleniem. I tutaj od razu rekrutuj kolejnych Ashigaru. Przyspieszono o 20% wszystkie sztuki. Jest? Jest. Pytanie, gdzie oni mają resztę armii. Czy my możemy? Będziemy potrzebowali trochę tych mnichów, tylko że nie mam gdzie ich rekrutować. Rozwal to dojo łuczników, bo nie jest potrzebne. Ten targ, czy my potrzebujemy, to byśmy mieli lepszych Metsuke. Moglibyśmy ich werbować. Byśmy mogli ich werbować. Dobra, tu zbudujemy za jedną, która się rozwali, damy do budowy tych. Damy do budowy świątynię buddyjską. Was, wyciągnij tą armię, wrzuć na stateczki, cyk. Okej. Pod Bungo ich wyrzucisz. Mam nadzieję, że flota Shoni nas nie przechwyci w jakiś głupi sposób. Tu gdzie rekrutujemy tych samurajów. To się upgrade'uje. Świetnie. Tu można targ zupgrade'ować giełdę ryżu. Mamy żarcie? Mamy żarcie. Port handlowy. Dobra, zupgrade'uj. Zupgrade'uj handeli, handeli. Mamy dwa wolne slociki, jest. A, tu można świątynię buddyjską wykręcić. Że my tutaj akurat nie potrzebujemy. Tu jest co? Tu nie ma nic, tak? To zrobisz targ. A drugie zrobisz spelunkę może jedną, żeby mieć ninja. Bo to jest 100% Shinto buddyzm. A nie, też się ładuje chrześcijaństwo. Co jest? Sąsiednie prowincje. Dobra, zrób tą świątynię buddyjską. Trzeba się będzie pozbyć tych chrześcijan. Bo my jakbyśmy chcieli się zmienić w chrześcijan, to... Jak to się w sumie robi? Jakimś eventem czy coś? No bo jakbyśmy zrobili ten. To dobrze, że ja to zobaczyłem, kurde, bo by nam zaczęło rozprzestrzeniać katolicyzm. Rozumiecie? Katolicyzm. Nasze Japońce by w katolików się zmieniały. Skandal. Wstyd. Możemy z kimś handeli, handeli? Nie, nie możemy z nikim handeli, handeli. Dobra, to ta armia dość mocno ucierpiała? Nie, lekutko. W następnej turze wy z Bungo musicie iść na Buzen. Tych łuczników wam dorzucimy. Tu się potem włączy podatki czy coś. Tu rekrutujecie i tu rekrutujecie. Świetnie, dobra. Skończ turę. Zyskano cechę. Chosokabe Masio, syn, ofiarny. Plus jeden do wierności tego generała. A, to jest nasz syn. Okej, dobrze wiedzieć. Zarządzanie rodem.
A, bo ty jesteś tym, dobra, ty jesteś naszym zięciem docelowo, spoko. To jest syn i syn, ta? Nie mam więcej córek, co to jest? Sogobe Sachiko, chyba córka. Dobra, żbiczki, damy radę zdobyć Hizen, oni coś zwerbowali? Nope, nic nie zwerbowali. Tą na automacie, tą wielką fortecę. Pokojowa okupacja. Napraw. Teraz tak, wy jesteście na trytytkę zadowoleni, bo się zwerbował jeden ten. Jedna jednostka Ashigaru. Tu jest agent, rekrutuj Ashigaru. To napraw tak, strzelnica pieszych łuczników, plac ćwiczeń, dojo, drogi, port wojskowy, kryjówka, plus 3 do dochodu, plus 3 do doświadczenia wszystkich werbowanych z okrętów załóg. To wszystko możesz zniszczyć. Jest, to wszystko możesz zniszczyć. Nam się nie opłaca, są lepsze prowincje pod werbunek. Zdecydowanie. Tu od razu budujesz świątynię buddyjską. I jest. Się już buduje, świetnie. Wyciągnij was i wy jak wyjdziecie, to jest minus 6.
殿、次の ご 命令を。己の忠誠を誓います。
To jest minus 6. Staniesz na granicy tej prowincji,
さらなるご命令は。
żeby jak najszybciej zająć Buzen i przez kilka tur trzeba będzie biegać i ewentualnie pacyfikować. Bo oni raczej z naszej okupacji zadowoleni nie będą. To jest minus 6, tak? Przez jedną turę mogą się buntować, dojdą 3 jednostki. Jest minus 5. Zwerbuj Metsukę. Tak, bo to są lepsi Metsukę. Tym Metsukiem potem wejdziesz do Hizen. Gdzie jest nasza flota? Tu jest nasza flota. Płyń do portu. Ja w ogóle wyrzuć tych żbiczków. O, świetnie. Jakbyście tu weszli. Minus 3. Dobra, na razie poczekacie. Na razie tutaj poczekacie. Ile mamy? 3900, a w następnej turze 6200 dochodu. O Jezus, ale dobre. Do dwie tury będzie twierdza, to udostępnij placówkę, w sensie budowlaną, slocik. Postawimy tam świątynię buddyjską i wtedy rozbudujemy port nanbański handlowy. Powinno wtedy niwelować jego skutki. To się tutaj mi pokaż w Satsumie. Właśnie, slocik. Spelunka, plac ćwiczeń, stajnia, dojo łuczników, targ, warsztat, świątynia, obóz. Chciałem obóz. Minus 10 do kosztu, plus 10 do szybkości uzupełnień w tej prowincji. Aha, to byśmy musieli to, niebo i ziemia zrobić. Plus 50 amunicji do wszystkich jednostek z łukami. Ej, to jest dobre, to by się przydało. Zrób na razie do 3 tury, 12 tur i potem zrobisz niebo i ziemia. To w takim na razie, w takim wypadku zrób na razie tej plac ćwiczeń. Chcemy już dalej to upgrade'ować. Gdzie kolejny slocik. No i na razie wygląda dobrze. Dobrze i stabilnie. No i mają jedną prowincję. Nie wiadomo, gdzie są ich armie.
Ale na razie nic na to nie poradzimy. No prawdopodobnie w Suo coś musi być. I tam widzieliśmy jedną. Strzelam, że mają więcej niż jedną armię. Chyba że stracili. Coś tu się desantuje. Powinno się... A tu jest ta druga flota Takedy, ta mniejsza, czyli ta większa gdzieś tu musi przepływać. Dobra, w tej turze dowiemy się, czy Takeda nie chce się do nas zdesantować. Bo jeśli chce się do nas desantować, to <laughs> nie wiem, co zrobimy. To nawet Volkssturm Ashigaru nie utrzyma tego. Metsuke awansował. Kuwana Toshimasa. Rosnące niepokoje, tak, wiemy. Mistrz Ashigaru. Nasze zaangażowanie w wykorzystywanie Ashigaru w bitwie jest niezrównane, mój panie. Wyćwiczenie utrzymanie tak wspaniałej formacji zaowocowało lepszeniem ich szkolenia. Plus doświadczenia dla wszystkich werbowanych Ashigaru. Aha, na pewno. Który Metsuke awansował? To jesteś ty. Świetnie. Co dostaniesz? Yakuza. Przebiegłości podczas nadzorowania miast plus 1 podczas aresztowania. Nie no, to dostaniesz Yakuzę. Ładujemy ci 2 do nadzorowania miast. Okej. Okay. To nam daje plus 2 zadowolenia, więc możemy tych Ashigaru stąd zabrać.
ご命令でしょうか。拙者にご命令を。
Mhm. Ty pójdziesz tym Ashigaru... A, ty też awansowałeś. A, okej. Pies gończy, Yakuza. To Yakuza. Kolejne 2 punkciki. Dobra, super. Pójdziesz do Hizen, nadzoruj miasto.
ここを我が家としてみせましょ
Wyjmiesz stąd naszego daimyo z całą armią. Jest? A, bo to jest jednostka.
う。次の我が
Wyjmiesz. Sadzisz, ok, super.
ご命令でしょうか。
Wy teraz... Ej, wy nawet będziecie zadowoleni. A przez jedną turę możecie być niezadowoleni. Jeżeli chodzi o to. Cuszuki? O, tu się w ogóle Shinto Buddyzm już ładuje. Okej. Shinto Buddyzm. On się sam z siebie ładuje. Nie wiem, jako frakcja mamy czy coś? Ale tak czy siak, zrób tutaj świątynie buddyjskie, żeby to wszystko poniwelować. Z Bungo będzie problem, bo jak wrzucimy was...
殿、はい、さらなるご 命 令は。
Wrzucimy was... Ej, no to zarąbiście. Wszyscy są zadowoleni. Świątynia buddyjska się kręci. Tu też się świątynia buddyjska kręci. Takeda się nie zdesantowała. Za jedną turę w Hawaii będzie slocik, giełda kupiecka. Tu można by to rozbudować. Ciebie w końcu. 7000 mamy przychodu w następnej turze. Super. Zróbmy tak.
殿への忠誠を
Pójdziesz na Buzen. Oni coś tu mają? Nie. Buzen jest puste. Okay. Czyli cała ich armia musi być tam u tych Uruków. Okej, kolejna cała wysepka zabezpieczona. Świetnie. Napraw. Strzelnica pieszych łuczników. Tu coś jest? Tu mamy... O, to jest wytwórca strzał. Dobra, to zostawiamy tego i to jest targ. Ten targ niestety musisz zniszczyć, bo trzeba zrobić kapliczkę, żeby nawracać to chrześcijaństwo. Minus 0,5 tam, bo to będzie za wolno się zbijać. Tu bym chciał kolejnego Metsuke. Mhm.
いつでも戦えますぞ。
Kolejny Metsuke się przyda i...
参上殿。
Minus 3.
どうぞ 隊を進 めて
Tym Ashigaru pójdziesz jako garnizon. Zerwujesz więcej Ashigaru.
いつでも戦えますぞ。
Tam zostało 4000.
Zdobyto wyroby rzemieślnicze. Buzen. Zręczni rzemieślniczy wytwarzają piękne przedmioty. Aha, bo to jest wytwórca strzał, spoko. Pobuduj może drogi w tych prowincjach. Bo to zwiększa szybkość uzupełnień, ta i szybkość ruchu wzrasta. Żeby szybciej przerzucać jednostki po tej wyspie. Wszystko mamy pobudowane, pobudowane. I tu mamy dwa slociki, tak? Robi się świątynia buddyjska. To zrób targ. Ej, się pieniążek skończył. Oko. Ej, dobrze jest. Chcielibyście, chcemy z nimi zawieszenie broni, czy zdobywamy? Bo czekajcie. Tu mamy tych uruków, którzy mają sojusz z Matsudą. Matsuda to jest to jedno prowincjonalne, tylko że jak im wypowiemy wojnę, to wtedy nasze wybrzeże będzie narażone na atak. A my nic tutaj nie mamy. Trzeba by tu jakąś armię Ashigaru sklecić na szybko, która by broniła Iyo i Sanuki na potem. Dobra, na razie skończ turę. Achievement, władca Kyushu. Dobra, poznaliśmy nazwę drugiej wyspy, Kyushu. O kurde, ale generał, ile tam gwiazdków było, co jest? Do daty chyba szło, nie? Nie datę, tylko Hojo. Znowu, kurde, bo datę też jest niebieskie chyba. O, Takeda przepływała. Nie, dobra, oni się desantują tam pod tych. Oni do nas idzie. Co ty tym Metsuke robisz? Zostaw! Ty zabił naszego Metsuke. Aresztował go. Co jest? Bandyta. Osądzono i stracono. Wrogi Metsuke kazał stracić naszego agenta, pomówiwszy go wpierw o ciężkie zbrodnie. Naprawdę. No i teraz Bungo się buntuje. No patrz. Ale możemy mnicha zrobić. Tym Metsuke pójdziesz do Buzen. Nadzoruj miasto. Zwerbuj kolejnego Metsuke. Niech będzie. Potężny ród przestał istnieć. Oda! Potężny ród został zniszczony przez rywala. Teraz na ciałach poległych wojowników żerują padlinożercy. Cyk i sudoku kamikaze kręcone ostrzem. On może awansować? Tak, ty możesz awansować. Plus 1 przyległości podczas nadzorowania armii, represji w prowincji. Okej, przyda się. Nadzorowanie miast. Bo ten generał, on czeka na... A, on też może awansować. Oyabun. Plus 15 do zasięgu wpływu generała. Minus 10 szans do śmierci w postaci. Nie, dodaj plus 15 do zasięgu. Nawet najpotężniejszy musi się od kogoś nauczyć, jak korzystać z potęgi. Dwa punkciki dostajesz zasięg na ruchu mapy kampanii. Okej. Ten Metsuke ma jeden punkcik, go trzymamy. To jest świeżo zwerbowany Metsuke. Forteca może być na zamek jeszcze potem zupgrade'owana. Zwerbuj tu mnicha. Ta, mnich.
The life of enlightenment.
Dobra, spoko. Jednego mnicha zwerbuj, tu zwerbuj drugiego mnicha. Bo to, żeby zupgrade'ować, byśmy potrzebowali kolejną technologię. Świątynia buddyjska ile daje? Szybkość nawracania ludności na buddyzm 0,3, 0,5, ta? A ten port w Naban ile by dawał?
3,5. Byśmy musieli, ile się będzie budowało? 6 tur. To zrobimy tutaj świątynię buddyjską i zwerbujemy jednego mnicha, który będzie stał i będzie to Hawaii pilnował. Od razu możesz gildię kupiecką wykręcić. Rzucimy was do Hizen. Cyk, okej. No wy jedną turę przeżyjecie i to osady się nie buntują, ta? I Shinto buddyzm rośnie, a wy spadacie. Na razie się wstrzymajmy z atakiem na tą Hatakayamę, bo ja bym chciał zrobić chociaż jedną taką prawilną armię. O, mamy mistrz kowalstwa, świetnie. To zaczniemy teraz spamić samurajami z katanami. I mają plus 3, będą mieli do armora. Przydałoby się zwiększyć sloty werbunkowe. Samuraje z naginatami, samuraje z Yari. Jest technologia, strategia obrony. Nie no, ale ten łuk musimy zupgrade'ować koniecznie i zacząć spamić też naszymi łucznikami. Zacząć spamić naszymi łucznikami. 666 koku. Możemy z kimś handeli handeli? Nope, nie możemy z nikim. Dobra, tutaj wam podziękuję za uwagę. Łapek w górę, soczysty komentarz. Widzimy się jutro. Trzymajcie się, na razie. Elo.